Przytrzymaj! Lewa ręka przed głowę idzie teraz!
Dobrze.
Rozcią...
Rozciągaj to!
Rozciągnij! Włóż zaczep! Włóż nogi!
Nogi zapnij, tak!
Włóż nogi i rozciągasz! Tak, trzymaj, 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 trzymaj.
Rozciągaj ściągaj,
Biodra rozciągnij, rozciągnij biodra.
Trzymaj, trzymaj, wyciągaj.
Rozciągnij.
Musisz to wyciągnąć.
Biodra do ziemi i trzymasz.
Klepie.
Trzymaj, trzymaj.
Rozciągnij. Trzymaj.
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 Nie, nie, nie mówię.
Dobra, puszczasz i znieczulasz go ciosami.
Koniec. Mocniej, mocniej, rozciągnij.
Wyciągnij te biodra, teraz przytrzymaj.
Do góry, no, głowa do góry.
Trzymamy, trzymamy, tak, trzymaj, trzymaj, robi się cały czas czerwony.
Biodra. Mocno ściągaj całych sił!
Trzymaj, cały czas trzymamy.
Tak!
Tak, trzymaj, trzymaj, już jest bordowy, trzymaj.
Panie sędzio.
Trzymaj, tak. Trzymaj, tak, trzymaj, trzymaj, nie popuszczamy. Zepnij końcówkę, zepnij tą końcówkę i trzymaj.
Klepie, klepie! Klepie!
Trzymaj.
Włóż nogi sobie pod biodra i przykniesz go nogami, tak. Włóż prawą tą nogę, włóż i teraz biodra do ziemi.
I biodra dociśnij nogę. Biodra dociśnij.
Biodra do ziemi i trzymasz.
Dobrze.
Sędzia, on odpływa.
Trzymasz! Super!
Brawo!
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 No, on nie klepie, on nie
Genek, taka robota.
No do odpłynięcia, nie?
klepie, kurwa. No, no. <laughs> Ekstra! No on widzi, że on nie klepie, nie? Nie klepie, kurwa.
O wręczenie nagrody za tę walkę proszę Leonarda Paluszyńskiego, dyrektora tutejszego O S I R-u.
Super! Brawo! Jakieś zdjęcie zróbcie.
Ja nagrywam to. Zdjęć będzie na pewnie albo kurwa Belma.
Ale zdjęcie, żeby się tam wiedzieć.
Zrób zdjęcie tutaj.
A tę walkę w drugiej minucie i dwunastej sekundzie pierwszej rundy przez duszenie zza pleców zwyciężył Andrzej Piatkowski! Wielkie Team Grudziądz i jego rywalem był Janusz Dylewski. Dziękujemy za walkę. Szanowni Państwo, zapraszam na dziesięć minut przerwy.